Witajcie kochani, dzisiaj będzie dużo nowości. Szklane butelki pięćset pięćdziesiąt mililitrów pojemności. Półka ścienna z motywem zwierzęcym. Dekoracje ogrodowe w świecącym bucie. Woda perfumowana. Krem podkreślający loki. Bluza i spodnie dresowe. W promocji między innymi szenilowy dywanik łazienkowy i wiele innych. Zestaw dekoracji na walentynki. Doniczki z pięknym wzorem. I donice giganty. Zaczniemy przegląd od promocji tygodnia. Komplet pościeli z bawełny z poszewką na poduszkę, sto czterdzieści na dwieście centymetrów. Za trzydzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Z zapięciem na zakładkę. Pościel dwa metry na dwa metry z mikrofibry, te większe z kolei mają zapięcie na guziki, w cenie trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt pięć. Różne warianty kolorystyczne do wyboru. Z tym wzorem ma wymiary sto czterdzieści na dwa metry w cenie trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć i oczywiście jest z bawełny. Narzuta na łóżko z wyszywanym ozdobnym wzorem. dwieście czterdzieści na dwieście dwadzieścia centymetrów, kilka kolorów do wyboru w cenie trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesięciu pięciu groszy. Mop do podłogi z funkcją rozpylacza, ze zbiorniczkiem pięćset mililitrów pojemności. W promocji tego tygodnia zapłacicie niecałe trzydzieści złotych. Poduszka z antyalergicznym wypełnieniem. sześćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. W cenie siedemnastu złotych i dziewięćdziesięciu pięciu groszy. Bardzo duży pojemnik na kółkach, z dwoma uchwytami o pojemności sto czterdzieści pięć litrów. siedemdziesiąt sześć na pięćdziesiąt siedem centymetrów. Cena to niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Metalowy stolik przystawny, pięćdziesiąt jeden centymetrów wysokości o średnicy czterdziestu siedmiu centymetrów, w trzech kolorach do wyboru, a cena to niecałe dwadzieścia sześć złotych. Ochraniacz na materac dziewięćdziesiąt na dwieście centymetrów. Za niecałe dwadzieścia dwa złote. Dyfuzor ze światłem L E D z kamieniami soli himalajskiej do stosowania z olejkami eterycznymi na bazie wody. Za niecałe pięćdziesiąt złotych.
A tu obok mamy olejki zapachowe do kominków, różne warianty zapachowe do wyboru. Zapłacicie niecałe osiem złotych. Świeca zapachowa z trzema knotami, pali się do czterdziestu godzin. Cena to niecałe osiemnaście złotych. Dyfuzor zapachowy z drewnianą nakrętką dwieście mililitrów pojemności. Cena to niecałe osiemnaście złotych. Z serii Zrób to sam, koszyk do własnego wykonania na szydełku, różne warianty do wyboru. Cena to niecałe piętnaście złotych. Zestaw do kolorowania i rysowania sześćdziesięciu sześciu elementów. W zestawie temperówka i gumka. Cena to niecałe dwadzieścia dwa złote. Zestaw akwareli w puszce siedemdziesiąt kolorów za osiemnaście czterdzieści dziewięć. Pisaki z tuszem na bazie wody dziesięć sztuk w opakowaniu, z podwójną końcówką, cienką i pędzelkiem, pudełka można ustawiać w stos. Cena to niecałe dziesięć złotych. Szkicownik w twardej oprawie z zamknięciem na gumkę. Za siedem czterdzieści dziewięć. A to szkicownik A cztery w cenie niecałe osiem złotych. Kolorowanki Disneya z naklejkami, wielkości A cztery, różne warianty do wyboru. Cena to niecałe siedem złotych. stopięćdziesięcioczęściowy zestaw śrubek i kołków. W cenie niecałe osiemnaście złotych. Kolejny zestaw trzech różnych rozmiarów kołków do betonu o średnicy pięciu, sześciu i ośmiu milimetrów. Za niecałe osiemnaście złotych. Kochani, przypominam Wam o naszej grupie na Facebooku, Action, co warto kupić, a co absolutnie nie polecacie. Link znajdziecie w opisie pod filmem lub przypięty w pierwszym komentarzu. Dzielimy się tam opiniami, co warto kupić. Dowiecie się tam o najnowszych filmach i promocjach. Śruby do płyt wiórowych. sto sztuk w opakowaniu. Za niecałe dziesięć złotych. I kolejne śruby do płyt wiórowych. Za niecałe dziewięć złotych. Majsterkowicze mają w czym wybierać. Organizer na kosmetyki do makijażu, składający się z kilku małych pojemniczków. Cena to niecałe dwanaście złotych.
Mydło do rąk z motywem Disneya pięćset mililitrów pojemności. Różne zapachy do wyboru za niecałe siedem złotych. Woda toaletowa Disneya z bransoletką. Różne zapachy do wyboru. Cena to niecałe dziesięć złotych. Balsam do ust za trzy czterdzieści dziewięć. Krem dla podkreślenia kształtu loków bez puszenia. Za niecałe osiem złotych. Jednominutowa odżywka do włosów. dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego. Wzbogacona olejkami za niecałe siedem złotych. Spray bez spłukiwania. Zmniejsza puszenie się włosów za niecałe siedem złotych. Hydrożelowa maseczka do ust za dwa złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Balsamy do ust za trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy. Maseczka do twarzy w postaci chusteczki za dwa złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Majtki cztery sztuki w opakowaniu, dostępne różne rozmiary od S do X L. Za niecałe dwadzieścia złotych. Dwuczęściowy dres, różne rozmiary do wyboru w kolorze zielonym i czarnym. Za niecałe czterdzieści pięć złotych. Bardzo milutki w dotyku szal o wymiarach sto osiemdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów, cena to niecałe dwadzieścia dwa złote. Miękki, elegancki biustonosz z ozdobną koronką. Z regulowanymi paskami i zapięciem na haftki. Za niecałe dwadzieścia złotych. Skarpetki sportowe Umbro. Zapłacicie dziesięć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Antypoślizgowe skarpetki, dwie pary w opakowaniu. Za niecałe jedenaście złotych. Ciepłe skarpety narciarskie z domieszką wełny, dwie pary w opakowaniu. Za niecałe dwadzieścia dwa złote. Kapcie hiszpańskie wykończone kokardką, kilka kolorów do wyboru. Cena to niecałe jedenaście złotych. Zestaw osiemdziesięciu pięciu części narzędzi w poręcznej walizce. Za niecałe sto złotych. Ścierka do mopa. Za niecałe pięć złotych.
Kolejne ściereczki do podłóg, dwie sztuki w zestawie. Za niecałe siedem złotych. Antypoślizgowa mata łazienkowa pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. Kilka kolorów do wyboru. Za niecałe jedenaście złotych. Szenilowy dywanik łazienkowy pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Za niecałe dwadzieścia trzy złote. Ściereczki z mikrofibry trzydzieści pięć na trzydzieści pięć centymetrów trzy sztuki w opakowaniu. Za niecałe pięć złotych. Pudełko z naklejkami Disneya, osiem rolek z naklejkami i dwadzieścia naklejek piankowych. Różne warianty do wyboru. Za trzy złote i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Zmywalne pisaki. Za trzy złote i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Maskotki Zuru, Coco i Friends. Cena to trzynaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Miś z sercem pięćdziesiąt centymetrów wysokości. Świetny na prezent walentynkowy. Za niecałe osiemnaście złotych. Chodzący dinozaur. Za niecałe czterdzieści pięć złotych. Lampa sufitowa L E D o średnicy dwudziestu dziewięciu centymetrów. Z pilotem zdalnego sterowania, z możliwością przyciemniania światła. Za niecałe trzydzieści złotych. Samoprzylepne lampy z pilotem zdalnego sterowania, z funkcją R G B działają na trzy baterie typu trzy razy A A. Za niecałe dwadzieścia dwa złote. Uniwersalny środek do czyszczenia. siedemset pięćdziesiąt mililitrów pojemności, różne warianty do wyboru. Za niecałe sześć złotych. Usuwa brud, tłuszcz i osady, zawiera sodę oczyszczoną. Za niecałe sześć złotych. Żel do W C o zapachu cytryny lub eukaliptusa. siedemset pięćdziesiąt mililitrów pojemności. Zgięta szyjka butelki umożliwia łatwe dozowanie. Usuwa osad z kamienia. Za sześć osiemdziesiąt dziewięć.
Aloesowy żel pod prysznic są jeszcze o zapachu orchidei i lawendy. Za osiem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Kolejny żel pod prysznic z kwasem hialuronowym. siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Zapłacicie osiem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Olejki eteryczne. Za niecałe pięć złotych. Maseczka do twarzy. Za dwa złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Czteroczęściowy zestaw do mieszania i nakładania własnych maseczek. Za niecałe siedem złotych. Kwarcowy masażer do twarzy zapewnia lepsze ukrwienie skóry. Redukuje cienie i zmarszczki wokół oczu za osiem czterdzieści dziewięć. Serum do twarzy z płatkami róży. Za niecałe osiem złotych. Woda perfumowana. Za sześć czterdzieści dziewięć. Maszynki do golenia Gillette z trzema ostrzami za niecałe jedenaście złotych. Tych jest sześć sztuk w opakowaniu za niecałe piętnaście złotych. Klapki damskie kilka kolorów do wyboru. Za niecałe osiemnaście złotych. Kapcie z pomponami, kilka wariantów do wyboru. W cenie siedemnastu złotych i czterdziestu dziewięciu groszy. Składana pluszowa pufa ze schowkiem o wymiarach siedemdziesięciu sześciu na trzydzieści siedem i pół centymetra, a wysokość ma około trzydzieści osiem centymetrów, wytrzymałość do dziewięćdziesięciu kilogramów. Za niecałe sześćdziesiąt osiem złotych. Frytkownica o pojemności trzech litrów z regulowaną temperaturą do stu dziewięćdziesięciu stopni. Za niecałe dziewięćdziesiąt złotych. W promocji tego tygodnia są jeszcze marmurowe patery o średnicy dziewiętnastu centymetrów. Za niecałe osiemnaście złotych. U mnie już ich nie było. Prażona granola bez laktozy z kawałkami owoców. Za niecałe siedem złotych. Małe ciasteczka z kawałkami czekolady. Za cztery złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Batony Mars i Snickers, trzy sztuki w opakowaniu. Zapłacicie niecałe sześć złotych. Orzechowe rurki z czekoladą. Za niecałe dziesięć złotych. Ciastka oblane białą czekoladą. Za niecałe cztery złote. Niesolone orzechy z rodzynkami za pięć sześćdziesiąt dziewięć. Mieszanka orzechów włoskich, migdałów i nerkowca za jedenaście dziewięćdziesiąt pięć. Ketchup ponad litr pojemności. Za niecałe piętnaście złotych.
Trenażer dla rowerów szosowych i górskich. Doskonały do utrzymywania formy zimą lub po prostu do szybkiego treningu bez wychodzenia z domu za niecałe trzysta pięćdziesiąt złotych. Woda perfumowana z rozpylaczem w kształcie serca. Za sześć czterdzieści dziewięć. Szminki do ust w pudełku. sześć sztuk w opakowaniu. Za niecałe osiemnaście złotych. Balsam do ust w sztyfcie. Nadaje się zarówno do ust, jak i policzków. Konsystencja przypominająca galaretkę. Za niecałe siedem złotych. Pudełko prezentowe w kształcie serca. Za niecałe siedem złotych. Balony wypełnione konfetti na walentynki. Dwa warianty kolorystyczne do wyboru. Za niecałe dwadzieścia złotych. Kartka z życzeniami na walentynki z kopertą za dwa złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Puszyste etui. Różne kolory do wyboru. Za niecałe dziewięć złotych. Grilanda z kwiatami ze słoneczników, półtora metra długości. Za niecałe dziewięć złotych. Kolejny łańcuch kwiatowy prawie dwa metry długości. Za niecałe trzynaście złotych. Łańcuch ze złotych lub zielonych liści sto osiemdziesiąt centymetrów długości. Za niecałe dwanaście złotych. Sztuczne wiosenne kwiaty w doniczce. Różne rodzaje do wyboru. Za niecałe dziewięć złotych. Zegar ścienny z cyframi rzymskimi, ozdobiony kamykami i szkłem lustrzanym, trzydzieści cztery na trzydzieści cztery centymetry. Za niecałe czterdzieści pięć złotych. Drewniana taca bambusowa z podwyższonymi bokami. O średnicy trzydziestu ośmiu centymetrów. Cena to niecałe dwadzieścia osiem złotych. Szklane butelki pięćset pięćdziesiąt mililitrów pojemności, różne warianty do wyboru. Z pętelką na zakrętce. Za niecałe osiemnaście złotych. Słoiki z żebrowanego szkła, z drewnianą pokrywką z drzewa akacjowego, około jednego litra pojemności. Za niecałe dwanaście złotych.
Szklana bomboniera z pokrywką. Różne warianty do wyboru. Zapłacicie niecałe siedem złotych. Słoik na zapasy około jednego litra pojemności. Za niecałe dwanaście złotych. Ten jest mniejszy, ma siedemset mililitrów pojemności. Za niecałe osiem złotych. Drewniana półka ścienna z motywem głowy zwierzęcia. czterdzieści na dziesięć centymetrów, a wysokość około szesnastu centymetrów, różne warianty kolorystyczne do wyboru. Z uchwytami do zawieszenia. Za niecałe osiemnaście złotych. Drewniana szafka nocna. czterdzieści na dwadzieścia dziewięć centymetrów, a wysokość około pięćdziesiąt dwa centymetrów. W promocji tego tygodnia zapłacicie niecałe sześćdziesiąt złotych. Toster z sześcioma ustawieniami, z tacką na okruchy. Zapłacicie niecałe czterdzieści pięć złotych. Butelka na napoje z aluminiową nakrętką, około półtora litra pojemności, różne warianty do wyboru. Za niecałe dwanaście złotych. Komoda z siedmioma szufladami. trzydzieści sześć na dwadzieścia sześć centymetrów, a wysokość około pięćdziesiąt osiem centymetrów. Cena to niecałe osiemdziesiąt złotych. Ta jest z trzema szufladami trzydzieści cztery na dwadzieścia pięć centymetrów. Za niecałe trzydzieści pięć złotych. Bambusowy kosz z pokrywką na pranie, z wyjmowaną wyściółką, pięćdziesiąt osiem centymetrów wysokości. Za niecałe pięćdziesiąt złotych. Woda perfumowana we flakonie w kształcie pantofelka. sto mililitrów pojemności, różne warianty do wyboru. Za niecałe dwadzieścia złotych. Kolejna woda perfumowana w tej samej cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Lampka nastrojowa z pilotem zdalnego sterowania. Wielokolorowe światło reaguje na dźwięk. Za niecałe trzydzieści pięć złotych. Dekoracja ogrodowa z lampą solarną. Różne warianty do wyboru.
Cena to dwanaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Ozdoba na patyku za jeden złoty i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Cudne dekoracje ogrodowe, pies i kot z lampą solarną. Za niecałe czterdzieści złotych. Kolejna solarna figurka ogrodowa ze świecącymi oczami, automatycznie ładuje się światłem słonecznym. Za niecałe czterdzieści pięć złotych. Szklany słój solarny z panelem słonecznym. Za niecałe trzynaście złotych. Łańcuch świetlny solarny. dziesięć lampek L E D. Około dziesięć metrów długości. Działa na energię słoneczną. Za niecałe dwadzieścia trzy złote. Dekoracyjna poduszka ogrodowa czterdzieści cztery na czterdzieści cztery centymetry, różne kolory do wyboru. Za niecałe dwadzieścia trzy złote. Obrotowa lampa ścienna. Źródło światła na energię słoneczną. Zapala się automatycznie w ciemności, gdy ktoś przechodzi obok. Cena to niecałe sześćdziesiąt pięć złotych. Wiklinowy kosz z uchwytami na kwiaty. Za niecałe dwadzieścia trzy złote. Sztuczny żywopłot. trzydzieści osiem na trzydzieści osiem centymetrów, doda zielonego akcentu na przykład na balkonie, możecie go łączyć ze sobą. Za niecałe osiemnaście złotych. Podstawka pod rośliny na kółkach o średnicy czterdzieści centymetrów. Idealna do przemieszczania dużych doniczek lub jako podstawka. Za niecałe dwadzieścia złotych. Plastikowa doniczka na nóżkach z pięknym wzorem. Cena to niecałe trzynaście złotych. Ciemno-szara doniczka z imitacji cementu. dwadzieścia osiem na dwadzieścia pięć centymetrów. Za niecałe dwadzieścia złotych. Plastikowa doniczka o średnicy czterdzieści centymetrów. Za niecałe dwadzieścia siedem złotych.
Doniczka gigant o średnicy sześćdziesięciu centymetrów za niecałe osiemdziesiąt złotych. Poduszka z subtelnym wzorem kwiatowym. czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Cena to niecałe dwadzieścia trzy złote. To był długi film, do zobaczenia w kolejnym filmie.